Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości. Wyobraź sobie, że w zimowy dzień siadasz przed ogniskiem. Wyciągasz swoje zmarznięte ręce, żeby trochę je rozgrzać. Poczuj na twarzy jego ciepło. Zobacz, jak rozgrzewa poszczególne części twojego ciała. Gorejące ognisko jego serca roztapia lody twojego życia. Serce Jezusa włócznią przebite. Jezu, żołnierz otworzył Twoje serce włócznią, aby Twoja miłość mogła wylać się na cały świat.
Stań pod krzyżem i popatrz na to serce. Zobacz, że jest otwarte. Otwarte dla Ciebie. Niezależnie od Twojej kondycji, niezależnie od Twoich słabości i grzechów, niezależnie od Twojego mroku, to serce nigdy się przed Tobą nie zamknie. Patrz na nie. Czy pozwolisz się zalać miłości?
Zatrzymaj się, gdy będziesz potrzebować. Usiądź gdzieś w odosobnieniu. Przyjmij taką pozycję, w której będziesz w stanie wytrzymać kilka minut ćwiczenia. Masz dużo czasu i mało do zrobienia, więc się nie śpiesz. Zamknij oczy. Przyłóż dłoń do swojej szyi, w miejscu, w którym możesz wyczuć puls. Nie naciskaj. Po prostu trzymaj palce przy szyi i skup się na swoim pulsie. Odczuwaj krew, która płynie w tym miejscu. Oddaj się temu, co czujesz. Teraz przenieś prawą dłoń na lewy nadgarstek, w miejscu, w którym możesz wyczuć swój puls. I ponownie skup się na tym odczuciu. Słuchaj swojego ciała. Skup się na biciu swojego serca, które jesteś w stanie odczuć w swojej piersi. Słuchaj go. Zauważaj ten puls. Zobacz, jak odbija się odczuwalnym echem w całym ciele, nogach, głowie, uszach. Na koniec zastanów się, jak to ćwiczenie wpłynęło na twoje samopoczucie.
Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami.